Witam, z tej strony Łukasz z firmy Garden System. Chciałbym zaprezentować kosiarkę model Combi siedem cztery osiem S. Kosiarka bardzo cieszy się dużym powodzeniem. Jest często wybierana przez klientów z wielu względów. Ogólnie jest to model fajny, zgrabny, mały, bardzo kompaktowy. Yy, ma wiele funkcji, ma możliwość zbierania trawy do kosza, ma możliwość mulczowania trawy, ma możliwość wyrzutu bocznego. Korzystamy z funkcji, na której nam bar-, najbardziej zależy. Jest wyposażona w silnik spalinowy, yy, o mocy nominalnej dwa przecinek dwa kilowata. Wyposażona jest w automatyczne ssanie, to znaczy, że nie musimy za każdym razem przed uruchomieniem pompować pompeczką lub załączać dźwigni ssania. Wystarczy, że po prostu złapiemy za dźwignię, energicznie pociągniemy i urządzenie nam, yy, uruchomi się. Yy, urządzenie wyposażone jest w napęd na tylne koła, w związku z tym praca jeszcze bardziej jest przyjemna. Yy, od tego roku urządzenie zostało wyposażone w taki nowy system, nowo, nową rączkę. Ogólnie nie jest to spotykane w innych, w innych maszynach, innych, innej kon-, w maszynach konkurencji. Rączka ma możliwość regulacji, że możemy sobie ustawić w bardzo prosty i łatwy sposób rączkę pod, pod kątem, dzięki czemu idąc przy żywopłocie, przy jakichś tam, e, nasadzeniach, no idziemy sobie z boku, w związku z tym, e, no jest bardziej komfortowo nam się pracuje urządzeniem. Można również ustawić sobie wysokość rączki poprzez obrócenie dolnego pierścienia dla osób wyższych, żeby było również wygodnie. Kosiarka ma duże koła, w związku z czym łatwo się przemieszcza po jakimś bardziej nierównym trawniku. Producent wyposażył ją w szybko złącze, dzięki któremu po pracy możemy ją w błyskawiczny sposób opłukać od spodu. Podłączamy wąż z bieżącą wodą, uruchamiamy urządzenie i korpus od spodu zostanie oczyszczony. Przednia część kosiarki jest zabezpieczona poprzez osłonę, bo korpus cały jest ze stali, ale przednia część, która jest najbardziej narażona na, y, kolizję z krawężnikiem, z jakimiś przeszkodami, y, została zabezpieczona tworzywem i jednocześnie w tym samym miejscu został zastosowany uchwyt, dzięki któremu możemy sobie kosiarkę w prosty, prosty sposób podnieść, żeby sprawdzić stan noża, oczyścić ją od spodu, czy do wymiany noża.
Wysokość koszenia odbywa się również za pomocą jednej dźwigni. Nie trzeba każdego koła odkręcać, nie trzeba każdego koła z osobna ustawiać. Wystarczy złapać tą dźwignię i w prosty, przyjemny sposób możemy sobie ustawić dowolną wysokość. Kosz został wyposażony w wskaźnik napełnienia. Kiedy korzystamy z kosza i trawę zbieramy do niego, podczas pracy ta klapka jest uniesiona do góry. W momencie, kiedy nam opadnie, mamy informację, że zaczyna się przepychać tunel wyrzutowy, co będzie skutkowało tym, że trawa za chwilkę zostanie pozostawiona na trawniku. To też taki kolejny element jest, którego przy wielu kosiarkach nie ma. Kosz demontuje się w bardzo prosty sposób. Został wykonany z, tak jakby z trzech części. Jest dolna część utwardzona, płótno, które powoduje to, że w łatwy sposób możemy opróżnić, a także przy przechowywaniu zdecydowanie mniej miejsca będzie zajmował. No i górna tworzywa z uchwytem. Ja jeszcze nie wspomniałem o tym, o tej rączce, bo rączkę pokazałem, że można sobie ustawić pod odpowiednim kątem, można sobie dostosować do wzrostu, ale jeszcze właśnie do, jak już o koszu zacząłem mówić, o przechowywaniu. Żeby mniej miejsca kosiarka zajmowała, możemy w prosty sposób rączkę sobie złożyć. Pamiętać trzeba o tym, żeby tej kosiarki też nie przechylać na wszystkie strony. Właśnie po to ten uchwyt tutaj jest zrobiony, żebyśmy mogli w razie czego jakieś czynności serwisowe mielibyśmy dokonywać, żeby w takiej pozycji można było tą kosiareczkę sobie postawić, czy na przykład w okresie zimowym spuścić paliwo, wylać olej, możemy wtedy tak sobie postawić, zdecydowanie mniej miejsca będzie nam zajmowała.